Halo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W pierwszym odcinku Bookmasu w tym roku. Oczywiście zaczynamy tak samo jak poprzedni Bookmas, czyli polecajki książek na zimę. To nie będą polecajki konkretnie tylko i wyłącznie świątecznych książek, ale robimy ogólnie polecajki na zimę, tak jak robię na każdy sezon, wiosna, lato, jesień, no i czas na zimę. W zeszłym roku też robiłam polecajki, jeżeli chcecie, to odsyłam Was, podlinkuję Wam filmik z zeszłego roku, ale w tym roku oczywiście też przychodzę z polecajkami, no bo jak żeby inaczej. Zaczniemy sobie oczywiście od książek świątecznych, no bo inaczej wydaje mi się być nie może, bo jednak teraz mamy grudzień, każdy chce być w Christmas spirit, każdy chce czytać świąteczne książki. Ja oczywiście też i z moim T B R-em świątecznym i ogólnie zimowym przyjdę do Was w następnym filmiku, ale teraz skupimy się tylko na moich polecajkach. Tak jak już mówiłam wcześniej wielokrotnie, wydaje mi się, to dla mnie nie ma zbyt wielu książek świątecznych, które są dobre, fajne albo cokolwiek. Ja zazwyczaj sięgam po romanse świąteczne, no i niestety mam wrażenie, że większość tych romansów wchodzi w ten taki hallmarkowy, wiecie, typ, czyli takie bardzo głupawe, bardzo bez fabuły i momentami bardzo bez sensu i takie no bardzo, bardzo przerysowane. Ja nie lubię takich rzeczy, więc często te świąteczne książki są takie, wiecie. Ale moim zdaniem to nie jest aż tak strasznie trudno zrobić świąteczny romans, świąteczną książkę, która jest po prostu dobrym romansem, a ma ten klimat świąteczny w tle. To nie jest jakby najtrudniejsza rzecz na świecie, bo jednak są takie książki, bo po prostu wystarczy <laughs> zrobić normalny, dobry romans i gdzieś tam w tle wpleść te święta, bo powiedzmy coś, co tam się dzieje. Zawsze coś mamy w tle, więc jakby no święta też myślę mogą w nim być. Na szczęście udało mi się kilka takich znaleźć na przestrzeni ostatnich lat, więc zaczniemy sobie od nich. I inaczej chyba zacząć nie mogę od mojej ulubionej, ulubionej świątecznej książki, czyli Ucałuj ją ode mnie, Kiss Her Once for Me w oryginale. Ja czytałam w oryginale, dlatego jakby ten tytuł zawsze mi przychodzi na myśl. Słuchałam sobie audiobooka, audiobook jest świetny swoją drogą, był na Storytelu, jak ja go słuchałam dwa lata temu, więc nie wiem, czy teraz jest, to be honest. Ale mamy polską wersję. W zeszłym roku wydaje mi się, że wyszła i absolutnie uwielbiam, uwielbiam tę książkę. To jest mój ulubiony świąteczny romans. To jest po prostu dobry romans i mamy bardzo fajny, świąteczny, zimowy klimat w tle. I to jest właśnie to, o co mi chodzi w romansach. Tutaj jest historia Eli, naszej głównej bohaterki, która ma jakby życie ułożone, jest fajnie i w ogóle i poznaje, nie ma nikogo, ale poznaje w Wigilię, bo zawsze święta to nie jest dla niej fajny czas, bo relacje z rodziną nie są super, ale w Wigilię poznaje dziewczynę, z którą spędza Wigilię, jest w ogóle najlepiej na całym świecie. Ona się, można powiedzieć, <laughs> prawie zakochuje, chociaż no w jeden dzień A bit crazy, ale wiecie, jak jest. I coś się psuje, po tym jednym dniu jakby jest masakra, no i trudno. Rok później ona już nie ma super pracy, w ogóle wszystko się sypie w jej życiu, jest najgorzej. Z tą dziewczyną oczywiście nie ma kontaktu, jakby to się urwało po tym jednym dniu i w ogóle, więc dalej nie ma nikogo. Ma problem w pracy, ale jakby szef proponuje jej małżeństwo for convenience. Jak to się po polsku nazywa? Małżeństwo z rozsądku? Małżeństwo z rozsądku, bo on potrzebuje mieć żonę, żeby tam coś z testamentem, wiecie, jak to typowo w tych książkach wychodzi. No on oczywiście nie ma kasy, on jej proponuje za to tam jakiś procent z tego spadku. No oczywiście nie ma kasy, ma problem, więc jakby no to się wydaje naprawdę dobrym wyjściem, pomimo tego, że sam miota. No i jedzie z nim właśnie na święta do jego rodziny jako narzeczona się przedstawić, a okazuje się, że jego siostra to jest ta dziewczyna, z którą ona spotkała się rok temu i dalej ją przeżywa swoją drogą. No i ona staje w takim momencie, że musi się zastanowić, czy lepiej jakby dalej iść w to, w te pieniądze, w to udawane małżeństwo i w ogóle, czy jednak woli jakby mieć coś prawdziwego z tą dziewczyną. Taka jest sytuacja. Nic nie zaspoilerowałam, bo wszystko jest z tyłu. Specjalnie czytałam opis, żeby wiedzieć, co można powiedzieć, a czego nie, co jest w opisie. Więc tak wygląda ta historia, jest świetna, naprawdę to jest bardzo fajny romans. Ja nieczęsto czytam Marriage of Convenience. Mam też jeszcze jedną książkę, która mi się podoba, ale to jest jakby letnia. Ale tutaj myślę, że to jest zrobione świetnie i ten jakby dodatek, że tutaj mamy tą siostrę. Nie jest to zrobione tak standardowo, bo zazwyczaj kiedy mamy to Marriage of Convenience, to jednak te osoby, które są w tym małżeństwie, powiedzmy, coś tam się dzieje, a tutaj mamy trochę taki twist wprowadzony i mi się to bardzo podoba. Jest świetna ta książka. Wiem, że autorka tej książki też ma jedną inną, bardzo fajną, ale jeszcze jej nie, nie czytałam, więc jakby Wam nie polecę, ale ta jest naprawdę, naprawdę świetna. To jest moja ulubiona świąteczna książka. It's so good. Z tego, co widziałam, wszyscy, którzy czytają tą książkę, to jakby ją lubią, więc... Moja druga ulubiona <laughs> świąteczna książka to Kierunek Miłość Catherine Walsh. I tutaj jest historia, widziałam, jak ludzie porównują ją do ludzi, których spotykamy na wakacjach, bo jest powiedzmy podobny pomysł, czyli mamy dwójkę głównych bohaterów, którzy są przyjaciółmi od lat i mamy ich pokazanych na przestrzeni co roku. Tam było co roku na wakacjach, a tutaj co roku jak się widzą w samolocie, jak lecą do domu na święta, bo mieszkają w Stanach, ale są z Irlandii i lecą do domu na święta co roku tym samym samolotem i w ogóle. Tak jak mówię, oni są przyjaciółmi, więc mam tutaj Friends to Lovers. Ja lubię. <laughs> Okazuje się, że ja zawsze myślałam, że to nie jest mój trope, ale jednak się okazuje, że to jest mój trope i ja bardzo go lubię. Myślę, że tutaj są fajnie wykreowani bohaterowie, fajna jest ta historia. Mamy też ten właśnie klimat świąt, który nie jest taki bardzo, bardzo agresywnie narzucający się, tylko to jest takie tło, ale fajnie zrobione tło i myślę, że właśnie w taki sposób powinny te książki być prowadzone.
I no nie wiem, mi się to czytało bardzo dobrze, ja w ogóle uwielbiam tę okładkę. W tym roku też wyszła kolejna książka tej autorki świąteczna, więc jakby slay. Ale mamy takie, wiecie, kubki śniegu na literkach, to jest przesłodkie, najsłodsza rzecz, jaką widziałam, dosłownie. Mamy dwie linie czasowe, czyli tą, powiedzmy, tą linię czasową w przyszłości, gdzie co roku ich widzimy, co oni tam robią, i mamy teraźniejszą, gdzie ten ich lot jest odwołany i oni bardzo agresywną podróż odbywają, żeby dotrzeć do tego domu, więc jeszcze bardziej, powiedzmy, się ze sobą zżywają i jeszcze więcej, powiedzmy, się między nimi dzieje, więc to jest bardzo fajne. No nie wiem, mi się bardzo podobała. Myślę, że to jest jedna z lepszych świątecznych książek, po jakie udało mi się sięgnąć i też ją bardzo polecam. I coś, co przeczytałam już w tym roku, tego jeszcze nie ma w Polsce, ale wyszła ostatnio ta książka, ja ją słuchałam na Storytelu w oryginale My December Darling. To jest książka Lauren Asher. Ja nie czytałam innych książek Lauren Asher, ja wiem, że one są bardzo popularne, ta o milionerach. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale wiem, że to jest chyba Billionaire Series, więc wydaje mi się, że tak, tak się nazywa po polsku. Ona jest bardzo lubiana, w każdym razie ja tego nie czytałam, nie, Wam nic nie powiem, ale tutaj się skusiłam, bo dużo osób widziałam, pokazywało tą książkę, więc jakby przesłuchałam jej sobie w pociągu, jak wracałam z Wrocławia i bardzo szybko się ją słuchało, więc super, była krótka, to jest taka nowelka, więc idealnie myślę, że te książki świąteczne naprawdę nie potrzebują być długie, więc taka nowelka tam, audiobook chyba, nie wiem, na przyspieszeniu miał dwie i pół godziny, coś takiego, więc jakby no naprawdę dobrze się tego słuchało. Tam jest historia o dziewczynie, która jest pielęgniarką, mm, która wchodzi na zastępstwo za inne pielęgniarki, więc ona bardzo dużo podróżuje i nie może sobie jakby nikogo znaleźć na stałe, też jakby trochę ucieka od tych stałych związków, ale przyjeżdża na ślub swojej siostry, która bierze ślub z chłopakiem, który, z którym ona się kiedyś spotykała. Zapowiada się to naprawdę dziwnie. Ja też jak zaczęłam tego słuchać, to byłam taka, o co chodzi, ale potem wszystko się fajnie wyjaśniło. Na ten ślub przyjeżdża też najlepszy przyjaciel tego, tego pana młodego i ona z tym najlepszym przyjacielem się nie za bardzo lubi. No i tutaj jakby będziemy mieć wątek romantyczny. Ja myślę, że jest bardzo fajnie zrobiony. Jest piękna, piękna taka komunikacja w momencie, kiedy jest dużo braku <laughs> komunikacji i jest ciężko się porozumieć, to myślę, że jest fajnie zrobione. Ja też akurat w tej książce bardzo dużo widzę z siebie w głównej bohaterce. Też na pewno w momencie, kiedy ja się mogę odnieść do wielu rzeczy, to dlatego ta książka też mi się podoba. Dużo osób właśnie do mnie pisało, czy jak wstawiłam na story, czy mi się podobała ta książka. Ja powiedziałam, że tak, ale jakby bierzcie pod uwagę, że po prostu ja mogę relate do <laughs> głównej bohaterki bardzo mocno, ale tak czy tak myślę, że oni są fajnie rozwinięci, mają ładnie opisane swoje problemy, każdy ma swoje problemy, jakby wiecie, ale to jest wszystko Fajnie zrobione. Te postacie nie są, te, pomimo tego, że to jest nowelka i to jest krótkie, to te postacie nie są takie jednowymiarowe, tylko mają fajne cechy, fajnie to jest wszystko poprowadzone. Ja myślę, że ten romans jest fajnie zrobiony, to jest takie he falls first. Ja lubię takie rzeczy, więc jak najbardziej. Ja bardzo polecam, jeżeli ktoś po angielsku ma możliwość, to koniecznie możecie sięgać po tą nowelkę. Plus jest mega krótka, więc idealnie. I dalej mamy dwa thrillery, kryminały. Zacznę od standardowego, czyli Morderstwo w Boże Narodzenie Agaty Christie. To jest jedna z paru książek, które czytałam Agaty Christie i jedna z książek Agaty Christie, którą ja bardzo lubię. Czytałam ją też chyba dwa albo trzy lata temu na święta i bardzo fajnie, bardzo w porządku. To jest taki typowy, wiecie, Agatha Christie kryminał, czyli mamy zbiórkę ludzi i oni przy-, przyjeżdżają i jakby próbujemy rozwikłać, co się stało, kto coś zrobił, każdy, wiecie, jakieś dziwne rzeczy wychodzą o każdej osobie i w ogóle. Tutaj akurat rodzina, jacyś tacy nie do końca, która się powiedzmy trzyma razem, przyjeżdża na święta i jakby próbujemy ogarnąć, co tam się dzieje. Więc no mówię, taki typowy kryminał tutaj myślę, że nie ma co za wiele mówić, bo no Agatha Christie ma ten taki swój styl i to jest wiadomo typowe. Ale jeżeli ktoś lubi, a nie czytał, albo chce spróbować z Agatą Christie, to myślę, że to jest fajny kryminał na początek. Taki dość niezobowiązujący. Nie ma aż takiego natłoku bohaterów, bo wiem, że w niektórych książkach jest ciężko, bo jest za dużo bohaterów, a tutaj wydaje mi się, że jest w porządku, więc jak najbardziej można czytać. I jeszcze jeden świąteczny kryminał, który mi się podobał, to Świąteczna Mordercza Gra. Tutaj też mamy sytuację, w której mamy rodzinę i co roku jest organizowana gra na święta w szukanie skarbów. No i tam wszyscy się angażują i w ogóle nasza główna bohaterka już nie chciała przyjeżdżać do tego domu rodzinnego i grać w tą grę i w ogóle, no ale jednak przyjeżdża, no i zaczynają się dziać dziwne rzeczy, tak jak możecie po tytule um, się domyślić, ale też myślę, że mamy takich wiele zawiłości, wiecie, wiele jakichś takich rodzinnych, jak ktoś lubi takie rodzinne kryminały, thrillery, to myślę, że to jest świetne. Mamy też właśnie ten świąteczny klimat w tle, ale on się też tak nie narzuca bardzo, bo jednak no, mamy inne problemy <laughs> niż jakoś wybitnie te święta, więc no myślę, że to jest coś fajnego. Ja jakby czytałam też drugą książkę tej autorki, ale ona już mi się nie podobała. Wiem, że w tym roku też wychodzi trzecia, ale to zobaczę. Nie, nie wiem, czy będę ją czytać. W każdym razie ta mi się bardzo podobała, więc tą polecam. I to by były wszystkie świąteczne książki, które mam do polecenia. Tak jak mówię, ja nie, nie mam dużo świątecznych książek, bo jednak jest ciężko, ale mam nadzieję, że w tym roku będzie lepiej. Już jedną dobrą świąteczną przeczytałam, może, może więcej wpadnie, taką mam bardzo mocną nadzieję. Ale teraz przejdę już oczywiście do innych kategorii, bo jak zawsze podzieliłam, żeby każdy coś dla siebie znalazł. I pierwsza taka kategoria to oczywiście romanse, tak jak ja zawsze mówię o romansach, tak oczywiście tutaj też. I jednym z moich ulubionych zimowych romansów nie jest akurat typowo świąteczny, ale jest dość mocno zimowy, bo akcja dzieje się w zimę, mamy tam nowy rok, coś tam, więc jakby myślę, że jest taki mocno zimowy. Ja nie czytałam tego w zimę, ale Myślę, że idealnie czytać zimą. Zapisane w gwiazdach. To jest romans W L W ponownie, bo świetne są zimowe, nie wiem dlaczego, ale zimowe świetne są. I tutaj mamy dwie bohaterki, które idą na taką randkę w ciemno jakby, którą ustawił brat jednej bohaterki, współpracownik drugiej. E, idą na randkę w ciemno, ona nie wychodzi totalnie i jakby masakra, więc no jest jak jest, ale potem one znowu się spotykają i już zaczyna mieć to więcej sensu. Tak jak mówię, akcja dzieje się zimą, więc jest bardzo fajnie. Jedna z bohaterek jest taką bardzo mocną zodiakarą, dlatego zapisane w gwiazdach. E, ona się ogólnie profesjonalnie zajmuje jakby zodiakarstwem, więc jakby idealnie, jak ktoś lubi takie rzeczy, to na pewno tutaj się odnajdzie. Plus to, że mamy takie bardzo różne bohaterki, bo jedna właśnie jest postrzegana jako taka, taka bardzo roztrzepana, właśnie ta zodiakara, że ona nie ma prawdziwej pracy, że to jest takie, wiecie, a druga jest znowu taka dość poważna, trochę spięta, więc mamy takie dość odmienne bohaterki, ale myślę, że bardzo fajnie jest poprowadzony ten romans i bardzo fajnie mamy, jak one zaczynają się rozumieć i to wszystko zaczyna tak ładnie nabierać sensu, więc ja absolutnie lubię i bardzo Wam polecam, ja już od dawna polecam, więc jakby czytajcie. A dalej mamy dwa hokejowe romanse, bo myślę, że hokejowe romanse są też takim typowym zimowym wyborem, no bo jednak hokej, więc jakby typowe wydaje mi się wybory. Pierwszy to będzie Icebreaker, już tutaj nie będę się <laughs> rozwodzić, jest to hokejowy romans. Ona jest łyżwiarką figurową, on jest hokeistą, studiują na jednym uniwersytecie U C L A i mamy romans między nimi. Jest to bardziej spicy książka, więc to trzeba brać pod uwagę. Myślę, że niewiele osób jak po nią sięga, to jest tak do końca pewnych, że to jest takie spicy, bo jednak nie wiem, czy ona jest tak mocno reklamowana, ale jest, więc naprawdę tych scen jest sporo. Dla mnie trochę za dużo, ale jakby jest okej. Także tak, bardzo mi się podobał ten romans, więc polecam. A drugi to jest Collide, czyli coś, co przeczytałam w zeszłym roku w domku w górach na Nowy Rok, to tam przeczytałam sobie tą książkę i bardzo mi się podobała. Tutaj akurat mamy też hokeistę i studentkę psychologii, której tato jest profesjonalnym hokeistą. I ona ma bardzo duży uraz i nie lubi hokeistów i jakby nigdy nie chce się z takim umawiać, więc... Ale wiecie jak jest. Tutaj w obu tych romansach one są dość podobne, wiecie, jakby... Wiecie jak jest, takie bardzo studenckie. Mi się akurat to podoba, ja lubię takie studenckie romanse. Myślę, że też te związki studenckie są bardzo realistycznie przedstawione, że mamy takie, wiecie, trochę... Trochę te relacje są luźniejsze, potem zaczynają być jakieś mniej luźne, też to podejście bohaterów jest takie mocno, wiecie, właśnie takie między osiemnaście a dwadzieścia trzy. Myślę, że wiele osób ma takie podobne podejście w tym wieku, więc Myślę, że one są bardzo ładnie przedstawiające rzeczywistość. No i ja tutaj akurat w Collide też mogę dużo, dużo widzę z siebie w głównej bohaterce, więc jakby mi się dlatego bardzo podoba ta książka. Wiem, że nie każdy ma taką opinię, ale ja bardzo lubię, więc jeżeli szukacie hokejowych romansów, to te dwa będą na pewno świetne. No i dwa thrillery zimowe. Jeden to jest coś, co ja wiecznie ciągle polecam i mówię, że to mój ulubiony thriller. Jedno po drugim Rufware. Uwielbiam, uwielbiam tą <laughs> książkę. Ona jest naprawdę bardzo fajnie poprowadzona i bardzo fajnie zrobiona. Każdemu wciskam, jak ktoś chce thriller, to jakby ten jest idealny. I jest w końcu ten czas, kiedy ja <laughs> mogę wstawić ten thriller w polecajkach, bo jest zimowy. Tutaj jest akurat chata w kurorcie narciarskim, jakby wiecie, zasypana, nagle odcina wszystko i w ogóle narty, takie rzeczy. Więc tutaj momentami jest mocno, dzieje się, ale mi się ta książka bardzo, bardzo podoba. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jedzie do jakiejś takiej chaty góralskiej na narty, to to będzie idealna książka, żeby zabrać ze sobą, chyba że się będziecie bali, no to jakby... Anyway. Ale mamy tutaj taką grupę ludzi, która kiedyś ze sobą współpracowała przy jakimś tam startupie, coś tam robili, pracowali razem. Nie wszyscy już tam pracują, jakby jest jak jest, no różnie się robi. No i próbujemy jakby dojść do tego, co tam się dzieje i w ogóle co tam się wydarzyło, bo no dziwne rzeczy jakieś się wydarzyły, więc typowy thriller. Myślę, że nie ma co więcej tutaj zdradzać, co się dzieje, ale jest poprowadzony bardzo fajnie, więc ja zawsze go będę bardzo polecać. I druga książka, Rock, Paper, Scissors, Alice Feeney. Wiem, że ta książka wychodzi, albo już wyszła, albo wychodzi teraz jakoś w Polsce, więc bardzo się cieszę, bo jest świetna. Ja jej słuchałam w zeszłym roku chyba w oryginale, w audiobooku. Bardzo mi się podobała. Tutaj jest sytuacja, że mąż i żona jadą na jakiś wyjazd, on też jest zimą, jakby wiecie, pogoda nie sprzyja i w ogóle jadą do jakiegoś takiego pseudo kościółka, który jest przerobiony na Airbnb. No i oni chcą troszeczkę naprawić to swoje małżeństwo, bo ono jest takie, wiecie, mm, a ten mąż w ogóle nie rozpoznaje twarzy, jakby ma chorobę, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale on nie rozpoznaje twarzy, więc też mamy taką sytuację. No i mamy też dwie linie czasowe, coś co się działo kiedyś, no i to co się dzieje z nimi teraz, więc on jest naprawdę świetnie poprowadzony, są mocne zwroty akcji i to jest bardzo fajne. Bardzo się cieszę, że jest wydawany w Polsce, więc koniecznie, koniecznie jak lubicie thrillery, to sięgajcie po niego, bo to jest jeden z fajniejszych chyba, jaki czytałam. I mam dwie książki, które są takie zimowe, moim zdaniem. Pierwsza to jest Wielka Samotność, książka, która kiedyś była bardzo, wydaje mi się, popularna u nas w Bookmediach, a teraz już o niej w ogóle nie słyszę.
Bardzo, bardzo emocjonalna książka. To jest książka o rodzinie, która wyjeżdża na Alaskę i tam zaczynają swoje życie. Wiadomo, jak życie na Alasce, dlatego tutaj wydaje mi się, że jest taki bardziej zimowy klimat, ale książka jest dość ciężka, bardzo emocjonalna. To nie jest najfajniejsza rodzina i nie wszystko się układa dobrze, więc no myślę, że ta książka jest taka momentami przytłaczająca. Ja płakałam na niej, wszyscy, którzy czytali tą książkę i ja słyszałam o tym, to płakali na niej, więc jakby proszę brać pod uwagę. Tak jak mówię, jest dość ciężka, jest dość długa, ale okrutnie wciąga i nie da się tego nie przeżywać, co tu się dzieje. Ja bardzo długo nie mogłam się otrząsnąć po tej książce, ale to jest chyba coś, co mają do siebie książki Kristin Hannah, bo ludzie bardzo, bardzo je lubią i myślę, że z jakiegoś powodu Kristin Hannah po prostu pisze w taki sposób, że człowiek nie jest w stanie nie zaangażować się w życie tych bohaterów i nie przeżywać razem z nimi tego, co się dzieje. Ja oczywiście bardzo chcę przeczytać Słowika dalej, bo dalej nie przeczytałam, ale Wielką Samotność ogromnie, ogromnie polecam. I coś, co też jest zimowe, czyli trzynasta opowieść. To jest historia o kobiecie, która dostaje list, że ona ma napisać biografię pewnej bardzo znanej autorki. I ta autorka w końcu chce powiedzieć swoją historię życiową, bo nikt za bardzo nie wie o jej życiu i jakby taka bardzo tajemnicza osoba. No i ona jest zdziwiona, ta kobieta, która dostaje ten list, ale postanawia się tego podjąć. No i jedzie i spisuje historię życia tej naszej autorki. Jest bardzo też emocjonująca, bardzo zaskakująca. Ja się w ogóle nie spodziewałam tego po tej książce. Tutaj nie ma za bardzo nawet opisu, więc myślę, że też nie chcę jakby zdradzać za dużo, żeby, żeby nie do końca było wiadomo, o czym jest ta książka, ale naprawdę jest bardzo porywająca. Ma gotycki klimat, no to jest bardzo ciekawe. Ja uwielbiam takie historie. Ja czegoś takiego mam wrażenie, że wcześniej nie czytałam. To jest naprawdę coś innego, ale przepięknie, przepięknie napisane i absolutnie uwielbiam tą historię. Ja trochę czytałam, trochę słuchałam w audiobooku, audiobook też jest bardzo fajny i no naprawdę byłam bardzo zaskoczona, co tutaj się stało i jak bardzo mnie to wciągnęło, jak bardzo mnie poruszyła ta historia, więc ja bardzo polecam. Staram się zimą wciskać każdemu tą trzynastą opowieść, a nie wiem, czy za dużo osób czyta tą książkę, bo nie widzę jej w wielu miejscach, ale naprawdę, naprawdę jest świetna, więc jak szukacie czegoś takiego innego, troszeczkę mroczniejszego, zimowego, z takim klimatem po prostu, wiecie, lekko gotyckim, to to będzie świetne, idealne. I myślę, że zima to też jest świetny czas i czas, w którym wiele, wiele osób czyta fantastykę. Ja sama bardzo lubię zimą czytać fantastykę. W tym roku znowu weszłam w moją fazę romantazy, znowu czytam fantastykę, bo już ostatnie, ostatni rok na pewno, a chyba ostatnie dwa lata miałam taki problem, nie mogłam wejść w fantastykę znowu, a ja kocham, kocham fantastykę. A teraz znowu to poczułam. Ostatni miesiąc to był mój miesiąc fantastyki, więc jestem bardzo szczęśliwa. Ale przez to, że Zima to jest taki czas, no to oczywiście mam dla Was polecajki takich typowych fantastyk. Nie będę jakby wchodzić w jakieś tam bardziej rozwinięte, ale myślę, że to są takie typowe, które w większości ludzie znają, ale jak ktoś nie czytał albo zacząć czytać fantastykę, to one będą świetne. I oczywiście myślę, że takie dość mocno zimowe to są ogólnie książki Sary J. Maas, ale Szklany Tron czy Dwór Cierni Róż, ogólnie dwory są trochę zimowe. Nie są jakieś super zimowe, ale mam wrażenie, że są trochę zimowe. W każdym razie ja myślę, że dwory są bardzo dobre na początek. To jest typowe romantasy, które jakby wyskakuje z lodówki. Teraz są w ogóle nowe wydania i Dworów, i Szklanego Tronu. One są ładne, chociaż ja lubię te oryginalne, te tutaj wiecie, ta Feyre vibes. Ja Szklanego Tronu nie skończyłam, ale czytałam pierwsze cztery tomy chyba. Muszę skończyć w końcu i czuję, że to może być ten czas, kiedy ja znowu wrócę do Szklanego Tronu. Ja bardzo to lubię, w sensie to pierwsze tomy, które były, więc śmiało można czytać. No ale moją taką moją serią od Sary J. Maas zdecydowanie są Dwory. Myślę, że ludzie się dzielą na Szklany Tron albo Dwory, no i ja jestem bardziej Dwory. Nie wiem, czy to dlatego, że jako pierwsze czytałam, czy co. No ale ja lubię te dwory, wiecie jak jest. Nie są to najlepsze książki na świecie i absolutnie jakby to nie jest jakaś wybitna literatura, ale jak ktoś chce zacząć albo ktoś lubi romantasy, no to Dwory to jest, wydaje mi się, taka podstawa, podstawa tego gatunku, podgatunku <laughs> romantasy, więc jakby coś bardziej młodzieżowego. Cała seria Dotknij mnie. Mi został chyba ostatni tom, żeby przeczytać. On już wyszedł chyba w Polsce, ja jeszcze go nie przeczytałam, ale to jest seria, na której ja się nie spodziewałam, że będę się w miarę dobrze bawić, a bawiłam się dobrze i to jest dość zaskakujące. Przeczytałam pierwsze trzy tomy pod rząd i bardzo fajnie mi się to czytało. To jest dystopia młodzieżowa. Tutaj nie będę za bardzo mówić, o czym to jest, bo wydaje mi się, że wiele osób wie. A jak nie wiecie, to jakby możecie spróbować po prostu. To jest dystopia młodzieżowa. That's enough. Dziewczyna jak kogoś dotyka, to ta osoba umiera i jakby to, <laughs> taki jest pomysł na tą książkę. Myślę, że jest fajny i fajnie zrobiony. Jedyne co, to, to jest dla mnie troszeczkę za bardzo już młodzieżowe w tym momencie życia, bo te dramy takie związkowe są bardzo agresywne, bardzo dużo się tego dzieje i jest takie, wiecie, trochę przesyt, ale myślę, że dla młodzieży jest świetne i nie dziwię się, że to jest takie popularne. Teraz coś, co uważam, że jest świetną fantastyką ogólnie. Jaśminowy Tron. Uwielbiam, uwielbiam tą książkę. To jest dylogia. Jeszcze mamy Oleandrowy Miecz, taką niebieską. I absolutnie cudowna jest ta książka, cudowna jest ta seria. To jest takie high fantasy, wiecie, w mocnym wydaniu, w dużym, mamy W L W relacje, jest po prostu najlepiej. Teraz widziałam, jak ludzie szukają książek, które są w stylu Arcane, w sensie, żeby była taka relacja, nie wiem, jak Kate i Vi.
Tutaj to jest i tutaj to jest mocno. Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam tę relację, uwielbiam tą książkę, uwielbiam ten system magiczny. Nie będę Wam nawet próbować mówić, o czym to jest, bo tutaj się dzieje tak dużo. Mamy różne perspektywy, różne wątki. To jest takie high fantasy już dla osób, które czytają, powiedzmy, fantastykę. Na początek absolutnie bym się za to nie brała, bo tutaj się dzieje dużo. To też jest fantastyka dla dorosłych, jakby jest dużo jakiejś strategii, coś tam. To jest już bardziej dla mnie zbliżające się ku wojnom makowym, jeśli chodzi o poziom fantasy, że jakby <laughs> już jest ciężko. To też wygrała jakby World Fantasy Award w dwa tysiące dwudziestym drugim, więc jakby no to już jest taka mocniejsza fantastyka, ale jest absolutnie świetna. Ja też ostatnio na Pyrkonie widziałam Taszę Suri. Świetna, po prostu, no świetna jest ta autorka. Takie poczucie humoru, tak samo jak wkłada je w książkach, tak samo ma jako osoba naprawdę cudowne. Więc no, ja uwielbiam, uwielbiam Jaśminowy Tron, to jest jedna z moich ulubionych fantastyk. No i jeżeli oglądaliście Arcane i chcecie coś w tym stylu, żeby było Kate i Vi, czytajcie, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę mocno dzieje się. W ogóle to się kończy takim cliffhangerem. Od razu, od razu po prostu sekundę, w której skończyłam pierwszy tom, zaczęłam od razu drugi, bo no nie da się po prostu, no nie da się. Więc cieszę się, że są dwa tomy od razu dostępne. I coś, co też wydaje mi się, że jest dość zimowe, nie wiem czemu mi się tak kojarzy, ale okej. Wiedźmin. Tutaj mam ostatnie życzenie. Ja nie skończyłam ogólnie Wiedźmina całej serii, ale opowiadania bardzo lubię. Potem wiecie, jak ta seria już idzie. To już tak mam wrażenie, że każdy tom ma troszeczkę downfall, ale tutaj opowiadania są fajne, więc jakby mogę Wam polecić. W sensie dwa tomy opowiadań mi się bardzo podobały. Jestem na nie wiem, którym tomie. Nawet nie wiem. Dawno, dawno już nie czytałam Wiedźmina, to be honest. Muszę wrócić do tego, ale opowiadania są świetne. Wiecie, macie słowiański klimacik, jak chcecie coś takiego, no to Wiedźmin, wiadomo. Tak, i to by było na tyle. Jeżeli potrzebujecie oczywiście więcej polecajek albo cokolwiek, no to możecie do mnie pisać, ja spróbuję coś wynaleźć, szczególnie fantastyka, bo tutaj nie pokazałam za dużo, ale na pewno, jeżeli chcecie, to mogę zrobić osobny film o fantastyce, jaką polecam, bo chyba nie robiłam takiego. Na pewno robiłam romanse, ale fantastyki samej w sobie chyba nie, więc na pewno, jeżeli chcecie, to zrobię po bookmasach. No i tak, mam nadzieję, że coś dla siebie znaleźliście. Dawajcie znać, czy coś z tego czytaliście albo macie w planach czytać. I widzimy się w kolejnym bookmasie.